Dzień dobry. Od kilku dni w kato internetach zagorzała dyskusja na temat kotów, kotów, które są opętane przez diabła. Jedni mówią, że tak, drudzy mówią, że nie. Dwie strony znowu naparzają się różnymi argumentami. Znowu mamy kolejną wojnę w naszym katolickim świecie internetowym. Powiem wam, że sam kiedyś w, te, w tych wojnach uczestniczyłem, stawałem po jednej ze stron, ale od jakiegoś czasu jestem bardzo tym zmęczony, naprawdę. Zmęczony tymi dyskusjami, tymi ciągłymi, o popatrzcie jaki komar straszny, tymi okropnymi przerzucaniem się, tym okropnym przerzucaniem się różnymi argumentami, będziemy swędzić. I I mnie to już męczy. Może już jestem stary, może się starzeję, może to już jest dla młodszych. I zresztą widzę, że moi młodsi współbracia robią dokładnie te same rzeczy, które ja kiedyś robiłem, kłócą się w taki sam sposób. Już mnie to nie kręci, że tak powiem. I zauważam też, że od pewnego momentu, że kiedy jestem taki zmęczony takimi właśnie naszymi katolickimi kłótniami, takim przerzucaniem się, kto bardziej myśli, że ma rację, bo to wcale nie jest obiektywne, że ktoś ma rację, tylko po prostu tak myślimy, że mamy rację, to wolę wtedy wracać do... Popatrzcie, popatrzcie, przyszła, <laughs> przyszła. To jest właśnie fajne życie na wsi, mówię wam. Przychodzi takie stworzonko, tuli się. Taka jest, zobaczcie, no jeszcze wam puszczam tutaj, o. Poszła sobie. W każdym bądź razie, przepraszam, trochę taki, taki wstęp rozwalony, dwie minuty o niczym, ale chodzi o to generalnie, że jestem zmęczony tymi wojenkami i lubię wtedy wracać do Pisma Świętego, to znaczy, że szczególnie do słowa z dnia, bo ono jest takie najpewniejsze, że sobie czegoś nie szukam, nie, nie interpretuję po swojemu, tylko po prostu czytam jak jest. I tutaj też mała dygresja, bo że starzeję się z tymi dygresjami, ale lubię mieć msze poranne takie o szóstej trzydzieści. Nie mówię wtedy homilii, tylko siadamy sobie po Ewangelii. Tak mi się wydaje, że jesteśmy też kościołem przegadanym, że my ciągle komentujemy, ciągle mówimy, a myślę, że brakuje takiej ciszy i kontemplacji. I wracam do tego, co powiedziałem, do Ewangelii. I dzisiaj Ewangelia w tym całym sporze od kilku dni, który naprawdę y, słucham różnych stron, nie uczestniczę w tych rozmowach, y, Już mi się nie chce, ale słucham sobie różnych stron. I dzisiaj przychodzi słowo, niesamowicie proste słowo. Święty Jan cytuje Jezusa, który mówi do Nikodema: tak Bóg ukochał świat, że dał nam swojego Syna, aby ten świat zbawił, a nie potępił. Tak, wiem, że tam jest dalsza część, bo już widziałem u Tomka Terlikowskiego wielką znowu dyskusję w komentarzach, że tam jest dalsza część, że kto nie uwierzył, ten został potępiony. Tylko że Kościół daje nam taką wersję dzisiaj i y, można mówić, że ktoś celowo okroił ten tekst, można mówić, że ktoś nie przyjmuje całej Ewangelii, bo przecież Bóg jest miłosierny i sprawiedliwy, ale tak naprawdę, słuchajcie, dostajemy takie słowo i myślę, że warto się nim zająć, warto z nim posiedzieć i zobaczyć, że chrześcijaństwo jest właśnie takim prostą, taką prostą odpowiedzią na zło tego świata, że Bóg przychodzi, żeby człowieka zbawić. Te słowa padają do Nikodema. Nikodem jest pobożnym Żydem, jest wykształconym w piśmie i myślę sobie, że ten człowiek, jak wielu ludzi wykształconych w piśmie, którzy żyją Pismem Świętym i są religijnymi ludźmi, może być bardzo zmęczonym człowiekiem, bo religia ma to do siebie, że męczy, że ilość różnych rzeczy do, do ogarnięcia, do przemyślenia, do przeżycia jest tak duża w pewnym momencie, że człowiek może być tym zmęczony. Można się bardzo zafiksować na religijności, można się bardzo zafiksować na tym, że trzeba wiele rzeczy robić i w pewnym momencie człowiek potrzebuje odpoczynku i słowo przychodzi z odpoczynkiem. Tak Bóg ukochał świat, że dał nam swojego Syna. I myślę, że to jest świetna odpowiedź na te wszystkie nasze kłótnie, na te wszystkie nasze dziwne teologiczne dyskusje, bardziej mądre lub głupie, żebyśmy w końcu wracali do słowa, żebyśmy pozwolili swojemu sercu odpocząć właśnie przy słowie, przy Ewangelii, przy tym, co Jezus powiedział, nie przy tych naszych wszystkich różnych dziwnych interpretacjach, również przy moich, ale właśnie przy słowie. I bardzo was do tego zachęcam, żebyście sobie usiedli ze słowem, można jeszcze na dworze, bo jest jeszcze całkiem fajnie na dworze. Słyszycie? Komentarz ptaków. To jest jedna z fajniejszych rzeczy, które Bóg nam daje. I myślę, że warto to zrobić, żeby odpocząć przy słowie, żeby te wszystkie nasze dziwne dyskusje nie przysłoniły nam Jezusa i Jego zbawienia, Jego orędzia, bo Bóg przychodzi, żeby człowieka zbawić. Tak, jest sprawiedliwy i jest miłosierny, tylko naprawdę ustalmy to raz na zawsze, że ani sprawiedliwość, ani miłosierdzie u Boga nie znaczą to, co znaczy u nas. Niestety tak się dzieje, że człowiek bardzo lubi być sprawiedliwy w takim ludzkim sensie. Znaczy sprawiedliwość tak naprawdę u nas znaczy ukaranie kogoś, sprawiedliwe ukaranie kogoś, a miłosierdzie w ustach wielu znaczy taką karykaturę czegoś, co kiedyś było bardzo modne w takich różnych dyskusjach pedagogicznych, że jest taka ekipa ludzi, którzy chcą wychowywać dzieci bezstresowo. Nie ma czegoś takiego i to są parodie, to są karykatury i sprawiedliwość Boża i miłosierdzie Boże są całkowicie czymś innym. Bo właśnie miłosierdzie Boże objawia się w sprawiedliwości Bożej. Bo sprawiedliwość Boża to nic innego jak, jak przywrócenie człowieka do pierwotnego porządku. Bogu zależy na człowieku, nie na ukaraniu człowieka, ale na człowieku. A więc Bóg robi w swojej sprawiedliwości wszystko, żeby człowieka uratować. Bo co niszczy człowieka? No niszczy go zło, niszczy go diabeł, niszczy go nasza ludzka słaba natura. I Bóg robi wszystko, żeby to wyrównać, żeby człowiek mógł stanąć przed nim, przed Bogiem. Tak naprawdę, zobaczcie, Bóg robi za nas, bo takie jest Jego miłosierdzie, taka jest Jego sprawiedliwość. Naprawdę y, warto się przestać straszyć Bogiem, straszyć innych Bogiem, bo On nie przyszedł potępić, ale usprawiedliwić, przyszedł nas zbawić. To jest nasz Bóg. I taka jest nauka płynąca z dzisiejszego święta, ze święta Podwyższenia Krzyża. Już w Starym Testamencie Księga Liczb, pierwsze dzisiejsze czytanie, tam są dwa do wyboru, więc możecie go nie usłyszeć, ale w Księdze Liczb jest ten obraz węża, kiedy ludzie zostają kąsani przez węże. Dlaczego? Dlatego, że robili zło. Mówiąc tak bardzo prosto, są karani. I co jest tym znakiem? No spojrzenie z wiarą na węża. Tu nie chodzi o to, że Mojżesz postawił węża jako magiczny znak, który ma teraz uzdrowić wszystkich. Kto z wiarą spojrzy na węża, zostaje uzdrowiony. Kto z wiarą spojrzy na krzyż, zostaje uzdrowiony. To znaczy, że znowu są lepsi, gorsi? Nie, tylko że patrząc z wiarą, to znaczy, że jestem, że ja chcę dostąpić tego, że to jest mój udział. Więc to jest naprawdę bardzo proste i chrześcijaństwo bardzo potrzebuje upraszczania i chrześcijaństwo jest upraszczaniem, bo człowiek i zły próbują wszystko skomplikować, a chrześcijaństwo z Panem Jezusem bardzo wszystko upraszcza. Idźcie na spacer, posłuchajcie słowa, odpocznijcie trochę i zobaczcie, że naprawdę Bóg przychodzi, żeby nas zbawić, a nie potępić. Jest Bogiem, który jest zakochany w człowieku, który kocha każdego człowieka, nawet tego najbardziej pokręconego, z najbardziej pokręconą historią, nawet tego, który mówi: nie chcę Cię, Boże. Kocha każdego człowieka, bo jest Bogiem wiernym, wiernym swojemu słowu, które mówi: ja Ciebie nie potępiam, ale Ciebie zbawiam. Dobrego dnia Wam życzę. Do widzenia.